Idziesz ze mną? Idziesz? Haha. Kto cię tu zostawił? No to gnój, złapiemy go, nie? Powiedz do kamery. Złapiemy go, nie?
Bierz, bierz go.
Trzymaj, stój.
Chodź! Automatycznie. Bawić się chcesz? Chodź. Chodź, pobiegamy, chodź. Chodź, chodź.
Mam, mogę z nią iść gdzie chcę, czy nie?
Binguś?
Bingo.
Bingo! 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 Bingo!
Kamera. Lubisz, nie? Kamerki.
Głodny jest. Boruta.
To kurtka Legii.
Chodź, Boruta.
Co ci tu jest? Co, Kalinka?
Boruta, a ty co? Ale pokaż swojego pycha, no. My chcemy ci dom znaleźć, chłopaku.
O jak leszę? No pewnie.
Go wezmę.
Postaram się.
Chodź do mnie.
A on już iść.
O jaki, no nie bój się.
Co się trzęsę?
Nie bój się, pokaż. Zimno ci też, nie bój się.
Pokaż. On w ogóle ładnie chodzi.
Ojej.
Przestraszony. Zobacz, kamera.
Do kamery, powiedz coś.
Powiedz, że jesteś naj, najfajniejszy.
Ty.
Stać bliżej.
Proszę zaadoptować tego pieska.
Tak.
Tak, weźmie cię ktoś, nie martw się, ktoś cię weźmie.
Nie bój się, nie.
To.